Jeszcze tylko do końca roku osoba bezdomna, która chce zjeść ciepły posiłek, może udać się do jednej z jadłodajni współpracujących z miastem Katowice i nie musi tłumaczyć, czy faktycznie przebywa na terenie miasta. Ale od nowego roku w tej kwestii zaczną obowiązywać zmiany. Bezdomny będzie musiał najpierw pójść do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, gdzie pracownik przeprowadzi z nim taki wywiad, podczas którego beneficjent będzie musiał wykazać, że faktycznie przebywa na terenie miasta. Kiedy pytamy przedstawicieli Urzędu Miasta, czym jest podyktowana taka decyzja, to przede wszystkim słyszymy, że wcale nie chodzi tutaj o oszczędności, biorąc pod uwagę, że miasto Katowice corocznie na pomoc osobom bezdomnym wydaje kwotę około jedenastu milionów złotych, przy czym ta kwota przekazywana na posiłki dla bezdomnych to jest kilkaset tysięcy złotych, no to faktycznie w tej kwestii nie będzie sporych oszczędności, ale miasto podkreśla, że chodzi tutaj o poprawę bezpieczeństwa i aby zminimalizować ten napływ osób bezdomnych, które przyjeżdżają zjeść ciepły posiłek z innych miast.
Planujemy zweryfikować, zmodyfikować w sposób całkowity to, jak wygląda ten system wsparcia osób bezdomnych, dlatego że widzimy w nim pewne mankamenty. Widzimy, że dochodzi do sytuacji, w których rzeczywiście jest tak, że bezdomni z miast okolicznych przyjeżdżają do Katowic po to, aby skorzystać z ciepłego posiłku. Często wiąże się to z tym, że mieszkańcy skarżą się, że próbują też od nich wyciągnąć pieniądze na inne cele.
Mówimy o nowej formie wydawania posiłków, ale to nie koniec zmian od nowego roku. Osoba, która będzie nietrzeźwa i przyjdzie po taki posiłek, najprawdopodobniej tego posiłku nie otrzyma, czyli będzie obowiązywać podobna zasada, jak już działa w noclegowniach, gdzie również nie są wpuszczane osoby, które są nietrzeźwe. I ostatnia ze zmian, jeśli chodzi o tą kwestię wydawania posiłków, od nowego roku nie będą one wydawane na wynos. Do tej pory nie było z tym problemu. Jeśli jakaś osoba nie będzie mogła osobiście pojawić się w jadłodajni po odbiór takiego posiłku, wówczas należy poinformować o tym Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej i pracownicy są zobligowani do tego, aby takiej osobie ten ciepły posiłek dostarczyć. Gabriela Kosowska, Aktualności.